Lecąc na urlop do Grecji, nie spodziewałam się, że wrócę z niego z czworonożnym przyjacielem. Migotek, bo tak nazywa się ten kawaler, to kot ciężko doświadczony przez los.
Z Burkiem połączyła nas przyjacielska więź już bardzo dawno temu.
Jerzy jest ze mną od roku, prawda? To jest najbardziej charakterny mężczyzna, jakiego miałam okazję poznać.
Znalazłam Borysa przez fundację. Adopcja psiaka to była jedna z lepszych decyzji w moim życiu.
Czas pokazał, że swojego najbliższego przyjaciela znalazłem w pobliskim schronisku.
Czasem jeden mały gest może dać drugie życie komuś, kto tego potrzebuje i na to zasługuje.
Niezależnie skąd jest pupil, wszystkie zwierzaki zasługują na miłość ze strony człowieka. Nie wyobrażam sobie życia bez Borysa.
Nie każdy z nas jest w stanie pozwolić sobie na posiadanie zwierzaka. Na szczęście jest mnóstwo sposobów, by pomóc tym pupilom, które nie miały tyle szczęścia w życiu co Fifosz. Dlatego prosimy Cię o wsparcie i wzięcie udziału w naszej akcji. Każdy z Was może stać się bohaterem.